Albo ponad trochę. To tak średnio się opłaca chyba, nie? Za taką cenę. Tyle się namęczyć. Pasiknę, czy już... O, po cichu panowie.
Hejka, dzień dobry.
Bebery, bebery.
Cześć. Słyszałam to.
Co słyszałaś?
<laughs> Do Linka mówię.
Moja postać nie umie srać po cichu. Przepraszam.
<laughs> Tylko pierda słyszałam, <laughs> wiesz?
Patrzcie na mojego streama.
Mamy jeszcze jeden duży generator. Co z nim robić? Brać go na górę?
No Jezu,
Bo i tak tam mamy do questa, nie?
zostawię.
A jest streamer, czy nie ma go?
Jest. Tylko nie wiem, czy teraz.
Weźcie sobie, popatrzcie na mojego streama, co ja zrobiłam.
Ja widziałam na zdjęciach jakąś grubaskę.
Ja będę siedziała dzisiaj cały dzień, kurwa, w grze po to tylko, żeby mi postać wytrzeźwiała i zeszły z niej te grzyby.
Tak myślałam. <laughs> Kurwa.
No i chuj, i mi się zaczyna z powrotem.
A węgiel sobie wzięłaś?
Zjadłam 3 opakowania. No to już to robiłam. Jakby chyba mi już zostało... <laughs> O, czerwono. Zdrowie. No, zostało mi poczekać jeszcze.
No trochę ma jeszcze w jelitach z tego, co widziałam.
<laughs> Mhm. No, albo pójdę się zabić. Patrzcie, kurwa, na to, ja strzelam z patyka.
Nie, na twoim miejscu pobiegałabym. Biegaj.
Tam biegać, z taczką się zakręci.
Niech sobie pobiega, żeby szybciej, wiesz, ten...
Odyn ci siadł na ramieniu przed chwilą. To znaczy, że umrzesz.
No, tylko że ja też prosto nie biegam, nie? Bo ja nie dość, że się grzybów nażarłam, to jeszcze alkohol piłam. Bo chcieliśmy sprawdzić, co się stanie. O, i kurwa, przybiegły już.
No jeszcze...
A, pierdolę.
Kopaj je, kopaj.
<laughs>
Ja do nich strzelałem z Desert Eagle'a, nie?
A z czego ja mam strzelać, kurwa?
Z patyka.
<laughs> Patyka?
Patyka, zaraz ci się zrespi
Pyk, proszę jak idzie.
Nie, no nie chcę, ja się położę tutaj z nimi.
A katanę jak wyciągniesz, to jak będzie...
Potem jak wyczeźwieje, popatrzę, wszystkie magazynki puste, nie?
Katanę jakby... A katana jak będzie wygląda jak patyk?
Nie, katana wygląda normalnie, ale patrz, wygląda krótka broń.
Ale...
Banan.
<laughs> Ale powiem ci, ten ptak, co ci siada na ramieniu, to ten...
A długa to patyk powinna być.
<laughs> Dobra.
Karabin to patylek będzie fajny.
I ktoś z zewnątrz trzeźwy na to patrzy i myśli, ja pierdolę, biję kataną trawę. A tu taka epicka walka, nie?
Nie.
A to tylko po grzybach, czy jeszcze trawa też?
Nie, ja całe szczęście trawy jeszcze nie zapaliłam. Nie, ja myślę, że idę się rozebrać i idę, żeby mnie zombiaki zabiły.
Jeszcze trawą się dobić.
Teraz to jak się położyłaś, to wyglądało jak king size gangbang.
<laughs>
<laughs>
Idę się odłożyć do czegokolwiek. O.
Idę szukać jakichś quest itemów.
Dobra, baza skończona.
Jakbyś sobie pobiegała, to szybciej by ci metabolizm przeszedł.
No ale jak zrobię, wyjdę porozmawiać z zombiakami. Oho, nie odkładam rzeczy, wyjebie mnie zaraz. Kurwa.
Jakbyś potrzebowała, to mam młotki. Wiesz?
Nie potrzebuję młotków, bo ja używam takich rzeczy.
No packi, wiem.
Szpadelka małego, mało miejsca zajmuje.
Packi.
Dobra, mogę biec, żeby mnie zabiły zombiaki.
Nie wiem, czy to od góry, czy od dołu.
Dobra. Ile baza elementów ma?
O.
132.